Cześć, jestem Gosia z Zaremba International Academy. Zapraszam Was do obejrzenia mojego klasycznego strzyżenia. To w takim razie zaczynamy od klasycznego podziału. Jeżeli chodzi o każde strzyżenie klasyczne, zaczynamy wzdłuż linii kręgosłupa, aż do linii karku. Staramy się robić to jednym płynnym ruchem, tak aby linia była prosta. I przechodzimy do linii ucho-ucho, czyli taki średnio centymetr za uchem, od najwyższego punktu na głowie do zarostu za uchem, z jednej strony i z drugiej. Podział klasyczny składa się z czterech równych sekcji, dwie przednie i dwie tylne. Możemy sobie spiąć klipsami albo zrobić warkocze. Zawsze bardziej czysto wyglądają warkocze, więc ja sobie zepnę z racji tego, żeby się włosy nie plątały. Unoszę sobie główkę, żeby mieć formę strzyżenia na wysokości klatki piersiowej, tak aby moja praca była dla mnie wygodna. Następnie wydzielamy separacje horyzontalne, około dwóch centymetrów, a resztę włosów wyczesuję na zewnętrzną stronę głowy. Zawsze musimy pamiętać o tym, żeby uzgodnić z klientką, bądź też przy planowaniu każdej fryzury wyznaczyć swoją długość. Strzyżemy zawsze długość w danej formie, czyli bryle, na której bazujemy, i kącie, bo chodzi o to, żebym miała równą linię, tak? Czyli wydzielam sobie równą linię od siebie, wyczesuję włosy na kąt zero stopni, czyli z naturalnym opadem do podłogi i strzygę na tempo. Prawą stronę wyczesuję na wprost z naturalnym opadem i kierunek włosa do siebie, żeby przedłużyć moją linię tak jak idzie grzebień. Przy każdym zakończeniu strzyżenia każdej separacji ściągam włosy, żeby zobaczyć, czy uzyskałam formę taką, jaką chciałam i czy jedna strona z drugą są symetryczne. Następnie wydzielam sobie znowu separacje horyzontalne, około dwóch centymetrów. Stojąc na wysokości kręgosłupa, wyczesuję włosy znowu na zero stopni i z naturalnym opadem do mojej linii pamięci, czyli do mojego pasma wyznaczonego pierwszego, docinam środek i tak samo jeden bok i drugi. Żeby uzyskać dobrą objętość, zawsze starajmy się wydzielać trzy separacje na zero stopni, żeby mieć dobrą podstawę i wyznacznik do dalszej pracy. W momencie, kiedy zbudowałam swoją objętość, wydzielam sobie następną separację horyzontalną, natomiast zmieniam mój układ palcy i zwiększam kąt. Czyli zaczynam strzyc na wprost do siebie, czyli w formie kwadratu, gradacja, czyli czterdzieści pięć. Wyznacznikiem mojej długości jest ostatnia z zera, czyli ja wyjmuję sobie ostatnią, wyciągam sobie ostatnią separację zera stopni i w momencie, kiedy widzę długość, docinam do niej włosy, które są dłuższe, tak abym uzyskała kąt prosty, separacja włosów i moje palce.
Dzielę na połowę i dobieram nowe, czyli w tym przypadku mamy pasmo ruchome, ale ja cały czas stoję na wysokości linii kręgosłupa i się nigdzie nie poruszam. Teraz moje pasmo jest widoczne z boku i z dołu. Widzę pasmo pamięci, to strzygę. Jak nie widzę pasma pamięci, to nie strzygę, bo nie wiem do czego. Dzielę moje pasmo ostrzyżone na połowę i dobieram nowe. Wyciągam na wprost do siebie, kąt czterdzieści pięć, widzę pasmo pamięci, docinam. I kontynuuję tak całą prawą stronę. Musimy o tym pamiętać, że w momencie, kiedy głowa mi się zaokrągla, ja nadal wyciągam separację na wprost do siebie, nie zmieniając położenia separacji. Czyli dzielę na połowę, ostrzyżone, dobieram nowe i moje nowa, moja nowa separacja jest wyciągana na wprost do mnie, nie zmieniając położenia włosów. Wydzielam sobie znowu pasmo pamięci na wysokości linii kręgosłupa i zaczynam kontynuować lewą stronę. Wyczesuję od góry włosy i przeczesuję je na wprost do siebie pod kątem czterdziestu pięciu. Przechodzimy do sprawdzenia całej sekcji wykonanej na zero stopni i czterdzieści pięć. W momencie, kiedy strzygę pionowo, sprawdzam siebie horyzontalnie, czyli poziomo, pod tym samym kątem. Wybieram sobie cieniutką separację przy podziale i włosy muszą się układać na wprost do mnie, czyli taką bryłę, jaką wybrałam w kwadracie. Linia powinna być równa na poziomie linii kręgosłupa i za uchem. I lewa strona. Bardzo ważne jest to, żeby pilnować nawet przy sprawdzaniu kąt czterdzieści pięć. Pod takim kątem, jakim strzyżemy, pod takim się sprawdzamy. I kontynuujemy. Separacja horyzontalna i strzyżenie pionowo na czterdzieści pięć. Długość znowu mam wyznaczoną z poprzedniej dolnej separacji. Dzielę na połowę, dobieram nową i na wprost na siebie strzygę. Cały czas stoję na wysokości linii kręgosłupa, nigdzie się nie poruszam. Staram się nawet nie zmieniać swojego układu ciała na zasadzie bardziej na prawo, bardziej na lewo, bo to powoduje zaokrąglenie każdej formy fryzury. Wyciągam sobie na dziewięćdziesiąt, na wprost do siebie. Po opadzie będę miała więcej lekkości, teksturyzacji we fryzurze. Separacje z dołu, które były ostrzyżone, pokazują mi, gdzie mam dociąć włosy, które są dłuższe. I kontynuacja. Dzielę na połowę, wyciągam na wprost na siebie, czyli kąt prosty i do pasma pamięci docinam. Musimy pilnować tego, żeby włosy, czyli separacja, którą wyjmujemy, jest wyczesana bardzo dokładnie z jednej i z drugiej strony, bo wtedy strzyżenie będzie bardziej dokładne.
Po zakończeniu strzyżenia na dziewięćdziesiąt, na czterdzieści pięć i na dziewięćdziesiąt możemy zaobserwować mocną objętość na dole fryzury. One się pięknie układają pod spód, ponieważ kąt czterdzieści pięć, czyli nasza gradacja, powoduje, że włosy się ładnie układają pod spód, wywijają, układają. Przechodzimy sobie do sekcji przedniej. Tak jak w tyle wydzielam sobie separację horyzontalną i całą część przednią będę strzygła na zero stopni w kwadracie. Czyli stoję sobie na linii ucha, wyczesuję włosy na wprost do podłogi z naturalnym opadem i do tej długości na wprost do siebie docinam włosy. zero stopni, czyli nie robię żadnego innego ruchu ręką, tylko wszystko z naturalnym opadem. Po stworzeniu mojej linii pamięci i wyznaczeniu długości i formy strzygę resztę włosów. Znowu nigdzie się nie poruszam, stoję na wysokości ucha i docinam separację na wprost. W momencie, kiedy włosy już są tak krótkie, że nawet nie muszę nic docinać, to i tak je wszystkie wyczesuję, żeby sprawdzić, czy na pewno jest wszystko w porządku. Po zakończeniu strzyżenia na zero stopni sprawdzamy sobie długości symetryczne jednej strony i drugiej strony, tak aby na równej powierzchni nam się zgadzały centymetry. Po zakończeniu strzyżenia przechodzimy do stylizacji całej fryzury, wyciągnięcia na dużą szczotkę. Po wymodelowaniu mamy piękny, klasyczny look naszej fryzury.